Okej, let's go. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek, trzeci już z e, Wreckfest. A dzisiaj co? Kontynuujemy przygody tak naprawdę chyba w a, kolejnych wyścigach, jeżeli chodzi o Demolition. E, regionalny juniorów oczywiście cały czas, następny wyścig, zacznij wyścig. Jeżeli odcinek wam się spodoba, chcecie więcej z Wreckfesta, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie, wpadnijcie też na G dwa, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Dzięki też za wszystkie komentarze a, dotyczące właśnie tipów czy, czy jakichś wskazań co do tej gry. E, będziemy próbowali się do nich dostosować. A teraz lecimy z wyścigiem. Wymieniłem chyba pojazd ostatnio. Z tego podstawowego na w teorii trochę lepszy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy, czy... O kurcze pieczone. Nie spodziewałem się czegoś takiego. Przepraszam jeszcze raz. Rozpocznij od nowa. Je, jeszcze raz musimy rozpocząć. E, pisaliście, żeby na przykład nie tuningować w tym momencie w ogóle pojazdów. Żeby jak już to kupować nowe, ale nie tuningować. Dobra, ten samochód ma gigantycznie dobry start, jeżeli o to chodzi, dzięki czemu jesteśmy w stanie tych typów nadgonić, ale chłop, co mi zablokował, widzieliście to? Jaki bloker się znalazł zafajdany bot. Bot blokujący, proszę państwa. Bez kitu. Dobra, musimy ich nadgonić. Tutaj mamy okrążenia chyba, nie? Tak, trzy okrążenia, więc myślę, że uda nam się to zrobić na kolejnym okrążeniu. Dobra, gościu. Gościu, jestem bardzo blisko ciebie, a to drugie okrążenie będziemy zaczynać dopiero. Chociaż nie, ej, nie zbliżam się do niego za bardzo. Dobra, nieważne. Dobra, teraz, teraz, teraz trochę dawaj, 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 dawaj. Już bardziej ściąć tego zakrętu nie mogłem. Praktycznie. Dobrze. Świetnie, okej, on... On się tutaj zawinął i ja go wywalam. Pozdro! <laughs> Z fartem, ej, wywaliłem gościa potężnie. Kurczę, chciałem pojechać gdzieś indziej już. Ja pierdzielę, ale się zafiksowało mi tutaj wszystko. Dobra, okej, let's go. Widzę na tej mapie, że jest chłop za mną zaraz, dosłownie. Drugi ziomek, to jest ten, który był trzeci. Ja go wcześniej wyprzedziłem w teorii bez większych problemów, ale... Ale tutaj trzeba będzie z nim uważać pewnie. Chociaż dobra, na razie odpuszcza. To jest ostatnie okrążenie, więc nie możemy się dać po prostu zrobić na ostatnim okrążeniu. Będzie git. Będzie świetnie, będzie super. O kurcze pieczone, ale sobie źle wziąłem. Ale sobie to źle wziąłem, ale sobie źle wziąłem. Jeszcze znowu się zagapiłem.
O kurcze pieczone, ej, jakby mnie chłop tu wyprzedził, ale byłaby lipa straszna, dobra. Odjechałem mu jeszcze, ukończono na pierwszym miejscu, proszę państwa. O, Rafał na przykład napisał w komentarzach, że jeżeli ogarniemy trochę gierkę, patrzcie, ja mam C sto czterdzieści trzy, a oni byli sto pięć w ogóle. Że jak wy, jak bardziej wyczuję tę grę, to mogę spróbować ograć multiplayer. No właśnie widziałem, że to jest multi, ale tak jak właśnie też napisałeś, ja muszę w to więcej pograć zdecydowanie. Myślę, że też multi, wiadomo, będą tryhardy siedziały, więc będzie dużo, dużo trudniej. Więc póki co ja się chcę pocieszyć z wygranych i chcę po prostu się pościgać z botami na tych planszach. W ogóle chciałbym jeden przynajmniej taki sezon przejść, nie? Zardion też, dzięki wielkie za komentarz. Pamiętaj, że w silnik bijesz więcej, ale sam więcej otrzymujesz na czołówce. Najlepiej celuj w silnik od boku wroga. Też to zauważyłem, że właśnie coś, coś takiego trzeba chyba robić i faktycznie trzeba będzie tak robić. Dobra, start powinniśmy mieć dobry. Na tyle dobry, żeby się tu wbić i zająć lepszą pozycję od razu. Do top trzy musimy wejść. I praktycznie jesteśmy teraz już w top trzy. Dobra, ja sobie zetnę tutaj bardziej. Git, git. I teraz co? Tutaj, w... o kurczę, popatrzyłem na mapę, powiem wam, za ten czas. Zagapiłem się na mapkę. Czy ja muszę wygrać wszystkie odcinki, czy wystarczy, że jakby w czterech wyścigach moja punktacja będzie najlepsza? Bo wtedy wiadomo, no jakbym wygrał trzy odcinki, ale w jednym byłbym, nie wiem, na drugim miejscu, no to pewnie bym wygrał, nie? Całkowicie, ale pytanie właśnie brzmi, czy ja muszę wszystko wygrywać tutaj do tej kariery. Czy mogę skończyć na przykład ten wyścig na drugim, bo no mam wrażenie, że ciężko będzie go nadgonić. Tego gościa teraz. O kurcze, pieczone. Dobra, tutaj ściąć bardziej. Dobra, nadrabiamy, nadrabiamy troszeczkę. Nawet mu się od boku wbić i już będzie git. Dobra. Muszę wyczuć kompletnie w ogóle ten model jazdy, nie? Samochodami w tej grze. Dobra, biorę go, biorę go. Oj, kurcze pieczone, on, on palnie. Straci trochę wytrzymałości. Dobra, będzie walka, proszę państwa, do samego końca na pewno trwała. Dobra, udało nam się go wyprzedzić, więc drugie wy- okrążenie my wygrywamy. Oj, tak, tak, byczku. Oj, kurcze pieczone, byczku. Oj, byczku.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie, lecimy. Wachluj tymi biegami. Let's go. Okej, do przodu, do przodu, do przodu. Kolega tam za mną niech się utrzyma, z dala. On zajeżdża od zewnątrz. Dobra, okej. Nie możemy się dać wyprzedzić na koniec, to jest najważniejsze. Chociaż tutaj bitwa będzie trwać do samego końca, bez kitu. Znowu do samego końca musimy się utrzymać i... Dobra, mamy trzeci ukończony. E, prawdopodobnie mam wrażenie, że jeżeli to się liczą te punkty, to już mamy wygraną. Po trzech wygranych a przejazdach myślę, że będziemy mieli e, całkowitą dominację. No ale jeszcze czwarty wyścig nam został, więc lecimy. Dzięki też Cwaniak za komentarz. Patryk pisze, żeby dawać więcej tej gry, więc proszę bardzo. Kolejne przynajmniej dwa odcinki. Myślałem też, żeby sobie znowu do Car Mechanic Simulatora wrócić. To też możecie napisać, co o tym sądzicie. Ewentualnie, tak jak zawsze, przypominam, a jeżeli macie jakieś inne fajne gierki, to też je polecajcie. Dobra, let's go. Okej, let's go. Dobrze, ładnie tam się ścieli. Okej, ładnie się ścieli, szczególnie, że wyciął mi chłop przeciwników, oponentów dwóch. Dosłownie to wyglądało, jakby grał ze mną typiarz w drużynie. Dobra, chłopa tam zakręciłem, za sto punktów dostałem za to. To chyba fajnie. Oj, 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 oj. Dobra, nie spodziewałem się takiego ostrego zakrętu tutaj. Dobra, cyk. To nie Forza, tutaj te zakręty są, no, ostrzejsze. Nie mam paska, którędy jechać. Światło wali mi po oczach. Dobra, gościu, trzeba cię trochę nadgonić. Oj, te zakręty są faktycznie takie niefajne. To jest znowu ten sam typ w ogóle, nie? On ma chyba mocniejszy trochę samochód. Mam wrażenie. Ale znowu z tym samym typem o prowadzenie tak naprawdę się ścigam. Szczególnie, że patrzcie, gdzie jest w ogóle reszta stawki w tym momencie, nie? Dobra, gościu, palnąłem cię, ty trochę mnie. Ale to ja wyszedłem koniec końców na prowadzenie teraz. Więc lepiej dla mnie. Dobra, od razu w lewo, cyk. Tutaj już widzimy, że w prawo gościu od wewnątrz próbuje wjechać. Ale chyba mu się to nie uda, mam taką nadzieję przynajmniej. No, on tutaj ten zakręt brał trochę gorzej. Z tym zakrętem miał trochę problemów, to prawda. Teraz ja muszę ogarniać, kiedy jest zakręt, gdzie dokładnie. Dobra, gość się palnął, gość palnął w coś. Reszta go nadgania.
Reszta go nadgania, ale teraz zrobiliśmy sobie mega przewagę. I z czymś takim nie możemy już przegrać tego wyścigu. Proszę państwa, no, no nie ma opcji. Ten wyścig będzie kompletnym pokazaniem mojej dominacji genetycznej nad przeciwnikami. Nawet ten, ten drugi gość nawet pokazuje swoją dominację nad resztą, ale wiadomo. Alpha male w tym stadzie może być tylko jeden na tej, tej serii wyścigów. Więc gość może być lepszy od tamtych, ale dalej zostaje gorszy ode mnie. Pozdro. Z fartem L podłoga A podłoga G. Ej, naprawdę mamy sporą przewagę. To się wiecie, trzy sekundy nie wydają się sporo ważyć, ale naprawdę tutaj trzy sekundy to jest giga różnica. I to jest ponad trzy sekundy, bo tu na prostej do trzy i pół wjechałem. No i mamy wygrany wyścig. Proszę was bardzo, lag, road. Ten lag ma trochę lepszy ode mnie pojazd w tej kategorii jakby C. Dobra, wygraliśmy filtr powietrza uliczny Rocket. Dobra, dostaliśmy. Fajne, fajne, fajne. Nie zrobiliśmy na pewno tych e, uszkodzeń. Mhm. Zrobiliśmy jeden na cztery dodatkowe e, cele. No i co? I robimy kolejne. A pytanie brzmi, które teraz mamy do zrobienia? To nie, tu musimy zrobić, z tego co widzę. Na żółto musimy robić. Eee, Lawn Mower Race Challenge, Settle It in the Dirt. Eee, czy to jest znowu kosiary? Kosiarki zrobimy może w następnym odcinku. Teraz spróbujmy coś kolejnego w stylu właśnie Folk Racing, bo to było Demolition Racing, a teraz weźmy Folk Racing. Czym to się różni? Nie wiem. Klasyfikacja, a three start, nie mamy sto pięćdziesiąt nikogo, okej. No to zacznijmy wyścig. Czy tu będą po prostu gorsze samochody, czy jakieś inne samochody na, na, na tym wyścigu? Nie mam bladego pojęcia, ale za chwilę się dowiemy. Okej, no te samochody wyglądają na w teorii takie trochę gorsze. Liczba okrążeń trzy, długość toru dziewięćset czterdzieści cztery metry, nawierzchnia asfalt shooter, wielkość siatki szesnaście. No okej. Jedziemy. Brother Tyrone pierwszy, no nieźle. Dobra, bo my mamy, tak jak już wspominałem, mocny start. Powinniśmy go wykorzystać. Oj, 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 mamy gościa, który się pcha. Niestety, mamy gościa, który się bardzo pcha. Tutaj jest shooter. Ej, powiem wam, ciężko będzie się przez nich przebić. Już takie wrażenie odniosłem. Dobra, gościu. Obrotówę weź tam walnij, typie. Dobra. O kurde, ale do tego pierwszego, no, będzie najtrudniej teraz. Jakie tu są zakręty powalone, nie? Typowo. Patrzcie na to.
Dobra. No dziwnie on wszedł w ten zakręt, szczerze. Okej, tu jest taki bardzo, no o sto osiemdziesiąt stopni praktycznie. Ej, ja go nie nadgonię, powiem wam. Powiem wam, będzie giga ciężko gościa nadgonić. O, dokładnie, jeszcze z wywaleniem się to tym bardziej. Ale nie, no tego typa będzie, powiem wam, no początek jest taki najlepszy dla mnie do, do ścigania tych typów. O, tu się praktycznie zatrzymujemy na tym zakręcie. A na początku się blokowaliśmy z tą całą hałastrą jego, nie? Przydupasów, którzy tam stali, więc... Brother Tyrone, come on! Kurczę, może być ciężkim przeciwnikiem, naprawdę. Jak ja mam tu wjechać, żeby przejechać całe sto osiemdziesiąt tak szybko, nie? trzy i pół sekundy ma przewagi, cztery sekundy praktycznie. Dobra, tu wcale nie było wyrównanie, bo teraz nadrabia znowu. Też możliwe, że przynajmniej trochę to ugryzłem. Od zewnątrz, tu cały czas tutaj tracę, to jest mój najgorszy zakręt chyba. No i to, to już jest koniec, nie ma już nic, proszę państwa. Jesteśmy wolni, możemy iść. A, no drugie miejsce. Pytanie brzmi, czy ja potrzebuję pierwsze? Nie wiem, ale się domyślam. Eee, wygraj z przewagą przynajmniej pięćdziesiąt metrów? O kurczę, to brzmi szalenie. Dobra, yy, musimy wyjść na prowadzenie na początku. Albo przynajmniej do tego pierwszego miejsca dojechać, nie? Yy, żeby nie było tak ciężko. Musimy coś zrobić. Ten gość nam znowu odjedzie. Możliwe, że wiecie, na przykład tamten samochód byłby lepszy, nie? Niż ten. Może tamten lepiej w zakręty by wchodził. No tu musimy do czterdziestominutowego kebaba dojechać. Okej. I teraz tak, cyk, cyk. Dobra, wyszliśmy na prowadzenie, ale teraz to ja muszę uważać, gdzie są zakręty, <laughs> co już jest trochę gorsze. Muszę bardzo skupiać się na tym, gdzie jadę, jak jadę. Oj, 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 oj. Dobra, ale ja pierwszy wyjeżdżałem, więc o tyle lepiej chyba. Brother Tyrone jest na trzecim miejscu! O kurcze. A niech wywala Brother Tyrone. Okej, okej. No ja, jak on wjeżdża w ogóle? On wjeżdża prawie bez prędkości, tu mam wrażenie. I że mu to oddaje aż tak. Ty, no czterdziestominutowy kebabie, co ty w ogóle robisz? Nie da się z tobą jechać na tym wyścigu, chłopie. Dobra. Ja nie wiem, gdzie on kończył wcze- Patrzcie, jak oni zawijają ładnie. Ja mam z tym problem, z zawinięciem takim, nie? Mi ten mój samochód tak nie odwija pięknie na, na zakręcie.
Dobra, tu się rozpędzimy trochę i... I wjeżdżamy, odbijamy się od niego, ten mnie jeszcze popchał ładnie, git, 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 git. Nadrabiamy, kurde, leć gościu na... na blachy. Nadrabiamy na ostatnim okrążeniu, żeby wygrać. Będziemy próbowali właśnie w ten sposób zagrać, ostatnie okrążenie. I to, to jest ten moment. Dobra, okej, udało się to jakoś zrobić. Dobra, tutaj bliziutko pojechaliśmy. Jezu, na ryzyko, na ryzyko już zagrałem ten zakręt. Okej. Oj, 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 nie traćmy wy wyścigu na ostatnim tym jakimś, na zakręcie. Dobra, jest, mamy ten wyścig. Where brother Tyrone? Odpadł na szóste miejsce. Okej, przynajmniej ten plus. Ej, tu goście naprawdę mieli dobre wyniki, jeżeli chodzi o okrążenie. Ja miałem który wynik dopiero? Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty? Piąty, szósty jakoś? Siódmy może nawet? Siódmy? No, bez kitu. Siódmy wynik może miałem, jeżeli chodzi o okrążenie, ale wygrałem. To się liczy. Udało się zdobyć szybko, szybko, wiecie, pierwszą pozycję. Więc to jest plus. Mamy pierwsze i drugie miejsce w tych mistrzostwach. Mamy co? tysiąc na tysiąc dwieście punktów, tak? Jakoś tak. No dobra, mamy więcej niż Brother Tyrone. On ma, nie wiem, z osiemset, może mniej nawet. No dobra. Panie bracie Tyrone, proszę odpaść. Gdzie jest Brother Tyrone? Jest pierwszy. O kurczę, ciężko tu będzie wyjechać. Przed te samochody. Gdzie jest zakręt? W, który, w którym kierunku to jest zakręt? Halo, where zakręt? czterdziestominutowy kebab jedzie. O kurczę, to tak tu wygląda, okej. Dobrze, dobrze, dobrze. Idealnie żeśmy się wbili przed gościa. Super to zrobiliśmy, świetnie. Oj, tu źle, tu źle, tu gorzej, tu dużo, oj, dużo gorzej. Ja się popatrzyłem dopiero później na tor, jak wygląda. Ja z... O kurcze pieczone, nie, no co ty, draniu, robisz? Dranie, dranie, co wy robicie? Rozpocznij to od nowa. Od razu, rozpocznij od nowa. Ja pierdzielę, co oni zrobili? Draniu, co, co żeś zrobił? No patrz, ja wjeżdżam w tego typa, Jamie O'Donnell na początku. Dobra. Dobra, tak, spychajcie się, spychajcie się z tym kebabem tutaj. Dokładnie tak.
Dobra, wy-, wypchałem go na barierki. Git, git. To było zagranie a, bardzo przemyślane, można powiedzieć, z wypchaniem go na barierki. Bardzo dobre to było zagranie, polecam je mocno. I teraz tak, tutaj w lewo, tutaj w prawo, mocniej. Kurczę, suń dupsko, gościu. To ja tu jadę na pierwszym miejscu. O kurczę, pieczone. Dobra. Let's go. Jedziemy, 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 na spokojnie. O, już powinienem chyba wolniej. Prowadź przez przynajmniej jedno okrążenie. Ej, to jest... To nie jest pierwszy wyścig, gdzie już prowadziliśmy na pierwszym okrążeniu? <laughs> Okej. Może tak być. Dobra, bo ja zwolniłem trochę, żeby tutaj pojechać w lewo lepiej, ale goście mnie dzięki temu mogą właśnie nadrobić. Ale ja znowu wyjdę na prowadzenie przed tym gościem. Niech mnie nawet nie denerwuje. O, odpadł, odpadł, odpadł. Chyba palnął. Nie, nie palnął, nie palnął. Jedzie kawałek za mną. Najlepsze okrążenie zrobiliśmy, wow. To jest coś. Udało nam się zrobić to najlepsze okrążenie. Dobra, git. Dobra, cyk. Leciutko teraz i tu już do lewej powinienem odbijać. Dobrze, pięknie. Tu już do prawej, odbicie, super. Świetnie nam to wyszło, mam wrażenie. I tu możemy mieć najlepsze okrążenie teraz. Finałowe okrążenie mogło być najlepsze. Ukończono, pierwsze miejsce, nice. Nice is nice. Tak, najlepsze okrążenie. Ej, to jest nasze okrążenie, czy... Tak, nasz, ale nie było najlepsze. Ja pierdzielę, jakiś chłop, boomer pieprzony zrobił nam e, szybsze okrążenie, troszeczkę. O, a prawie udało się najlepsze okrążenie utrzymać. Dobra, i co? Jeszcze jeden wyścig został? Czy to jest ostatni z tej serii? Jeszcze jeden. Ostatni wyścig, dwieście osiemdziesiąt punktów na trzysta zdobyliśmy. O, dokładnie chyba tak, w ten sposób. Dobra, ostatnie Mastin Motocenter. Okej, jedziemy. Dobra, ostatni wyścig, dwie serie zrobiliśmy dzisiaj na odcinku Cox. O Jezu, ja się nie mam jak tu przebić. Najgorzej, nie mam jak się przebić przez tych gości. O kurczę, będzie, będzie ciężko. Dobra, trochę udało się przebić, odbić. Dobrze, dobrze, dobrze. Oj, tak, tak. czterdziestominutowy kebab. Przy nas. Dobra, oj, teraz bardzo czuły zakręt.
Oj, bardzo źle. Oj, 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 ja już widzę te str... Ale palnął! Dobrze, dobrze dla nas, dobrze dla nas, ale chłop palnął tam. Ja pierdzielę. Dobra. A my uciekamy, my uciekamy. Uciec trzeba, uciec trzeba. Dobra, pierwsze okrążenie za nami. Ja, tu jest jazda. Tu jest jazda, proszę państwa. Nie ma opierdzielania się. To jest ostra jazda. Oj, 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 co to było? Nie, nie mam pojęcia, nie pytajcie mnie jak coś. Co się tu wydarzyło przed chwilą. Dobra. Yy... O kurczę, a to co to było? Co to był za zakręt? Jak ja go chciałem wziąć? Ja chyba nacisnąłem tego w ogóle, powiem wam. A mam wrażenie, że ja nacisnąłem spację, w sensie ręczny chyba. Na tym zakręcie. Też nie wiem po co, tak stwierdziłem sobie, a tak nacisnę lekko raz, po prostu. No i nacisnąłem. <laughs> I taki oto wynik był. Że najlepsze okrążenie teraz było, co wy gadacie? Taki gówno przejazd, najlepsze okrążenie. W sensie, rozumiem, że drugie okrążenie jest szybsze niż pierwsze, bo na pierwszym startujemy od zera, nie? Więc na drugim już jesteśmy jakby rozpędzeni. Ej, to nie było złe. To był jedyny niezły, jedyne niezłe wzięcie tego zakrętu, moim zdaniem. E, przeze mnie wykonane. Na trzy razy, na trzy zakręty raz było ok, według mnie. Dobra, i jaki wynik? Najlepsze okrążenie swoje pobiłem na pewno. Ale znowu nie mam najlepszego. Znowu czterdziestominutowy kebab. Brother Tyrone, trzecie miejsce. Ogólnie chyba wygraliśmy. Regionalny mistrz juniorów, odblokowano osiągnięcie. Ty, zostałem już tym mistrzem juniorów, jakby? Dobra, ukończyłem to, trzysta osiemdziesiąt na czterysta. Tak, ukończyliśmy regionalne mistrzostwa juniorów, proszę państwa. Koks! Dzięki wielkie za oglądanie w takim razie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć.